Serdecznie Państwa witam wszystkich na y, dorocznej wystawie fotografii Okręgu Dolnośląskiego Związku Polskich Artystów Fotografików. Y, witam te, również pana dyrektora Wydziału Kultury Urzędu Marszałkowskiego, który ma tutaj do spełnienia bardzo ważną rolę. Witam też wszystkich twórców, którzy brali udział w tej wystawie. Dziękuję Wojtkowi Potockiemu, który się podjął tego po raz drugi trudu bycia kur- kuratorem tej wystawy.
Tytułem i tematem jest czas próby. Dla każdego z nas jest to coś innego i, i tak samo potraktowali artyści ten, ten temat. Jedni skomentowali aktualne wydarzenia na, w kraju i na świecie, ale też y, są wypowiedzi dotyczące własnych prób wewnętrznych.
Ja myślę, że tutaj artyści na tej wystawie pokazali swoje, e, swoimi pracami sposób, w jaki zostali, że tak powiem, mm, uwięzieni, i to uwięzienie spowodowało, że ich emocje właśnie poszły w tym kierunku. Oczywiście to, nie, to jest część tych osób, które tak że zareagowała, ale myślę, że ten temat czas próby to nie jest wyłącznie, dotyczy i wyłącznie pandemii, ale również innych, innych działań w, w sferze krytycznych, prawda? I dlatego też różni autorzy na to różnie zareagowali. Na dole mamy też jeszcze propozycje, które na pewno będą, będą ciekawe i które Państwu przybliżą, co ten artysta chciał nam przekazać w związku z tą wystawą. Teraz przejdziemy, jeśli Państwo pozwolicie, do jeszcze jednej uroczystości, bardzo dla nas miłej. Otóż pan marszałek województwa dolnośląskiego, Cezary Przybylski, przyznał za nagrodę marszałka naszemu koledze, profesorowi Czesławowi Chwiszczukowi, który teraz tutaj pan, pan dyrektor mu wręczy. Zapraszamy.
Szanowni Państwo, rzeczywiście przybywam tutaj jako wysłannik pana Cezarego Przybylskiego, marszałka województwa dolnośląskiego, ażeby wręczyć panu profesorowi nagrodę marszałka za wybitne osiągnięcia w dziedzinie kultury. Nagroda marszałka jest przyznawana decyzją Zarządu Województwa Dolnośląskiego i taką też uchwałę Zarząd Województwa podjął i pan profesor taką nagrodę otrzymał. Zanim jednak to się stanie, wiem, że wszyscy pana profesora dobrze znamy, ale chciałbym mimo wszystko odnieść się w kilku słowach do dokonań pana profesora, tak żebyśmy wszyscy mogli się zachwycić tymi dokonaniami. Szanowni Państwo, pan profesor Czesław, Czesław Chwiszczuk, autor o przebogatej historii działalności zawodowej, społecznej, wystawowej oraz autorskiej. W ciągu ponad pięćdziesięciu lat swojej pracy w okazałym dorobku artystycznym zgromadził twórczość filmową, fotografię artystyczną i użytkową, fotoobiekty oraz instalacje multimedialne. Zakres jego wszechstronnej działalności artystycznej to między innymi trzydzieści cztery wystawy indywidualne oraz udział w kilkudziesięciu wystawach zbiorowych, również zagranicznych. Jego prace były prezentowane w trakcie szeregu znaczących wydarzeń, między innymi Ogólnopolska Wystawa Fotografii Małe Formaty, wystawa, wystawa Fotografia we Wrocławiu tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, Expo dwa tysiące w Hanowerze, Fotofestiwal w Łodzi, Międzynarodowy Konkurs Fotografii Cyfrowej, Centrum Kultury Śląskiej. Pan profesor jest działaczem społecznym, promuje kulturę Dolnego Śląska. Od lat współpracuje z takimi instytucjami jak Muzeum Narodowe we Wrocławiu, Muzeum Miejskie Miasta Wrocławia, jak również z Wrocławską Akademią Sztuk Pięknych. Jest laureatem licznych nagród i wyróżnień. Wśród tych wyróżnień między innymi medal sześćdziesięciolecia Akademii Sztuk Pięknych za działalność społeczną i artystyczną. Wśród tych wyróżnień również wyróżnienie za wystawę Cyberfoto dwa tysiące dziesięć w trakcie trzynastego Międzynarodowego Fo-, Konkursu Fotografii Cyfrowej w, foto, w Częstochowie, przepraszam, oraz brązowa odznaka Zasłużony dla Kultury Polskiej. To jest oczywiście telegraficzny skrót i moglibyśmy o pańskim dorobku, panie profesorze, w nieskończoność. Tak. Przekazuję na pańskie ręce Nagrodę Marszałka Województwa Dolnośląskiego za wybitne osiągnięcia w dziedzinie kultury, w podziękowaniu za działalność fotograficzną, filmową, artystyczną oraz za wkład wniesiony w rozwój kultury dolnośląskiej. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo.
Jest to wystawa, której tytuł to jest Czas próby. pięćdziesięciu dwóch artystów i przeszło sto zdjęć, sto prac, bo nie tylko tu zdjęcia są, pokazują y, sytuację, która dzieje się teraz na, w kraju i na świecie. Komentują podróże do własnego ja.
Dla mnie jest to istotna wystawa, która konfrontuje tych artystów. Natomiast ja pokazuję tutaj trzy obiekty, które właściwie dokonują pewnej analizy w kontekście żywej rzeźby od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Witam Państwa, moje nazwisko Wacław Ropiecki. Jestem autorem pracy, która tutaj z tyłu y, widnieje. Jest to malarstwo, y, którym się właśnie głównie zajmuję obecnie. Natomiast fotografia znajduje się z tyłu. Zwykle robię właśnie takie dwustronne y, przedsięwzięcia i to jest jednym z nich. Temat, tematyka, która mnie najbardziej interesuje i czym, jak nazwałem moją pracę, to jest do piekła i jeszcze niżej. Jest tu mowa o portalach. Oprócz tego, że mamy ten świat materialny, w którym teraz y, zmagamy się i mamy różne problemy, wiem, że to nie jest koniec naszej podróży tutaj na Ziemi i to też chciałem przekazać w moich pracach. Natomiast sam najgłówniejszy temat, jak wspominałem, y, to jest problem życia po tym życiu. Co czeka człowieka, co czeka nas? Ku czemu mamy iść? Czy to, co robimy, jest właściwe, czy nie? Czy będziemy się kiedyś wstydzić, czy też nie? Moja podróż w tym kierunku zaczęła się od śmierci mojego kolegi, który młody zginął w wypadku samochodowym, pozostawiając żonę młodą i dwójkę dzieci. Od tej pory, ponieważ na pogrzebie jego czułem jego obecność, to było coś niezwykłego, nigdy czegoś takiego nie miałem wcześniej. Zastanawiałem się właśnie wtedy już jako człowiek, który właściwie był bardzo materialistyczny, dokąd on poszedł, dokąd my wszyscy idziemy, dokąd ja pójdę, również w każdej chwili mogę zejść z tego świata w wypadku samochodowym czy w jakiś inny sposób. Także to jest moja podróż, taki jakiś ogólny szkic, motywacja tego, co robię.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Barbara Górniak i mam zaszczyt reprezentować Okręg Dolnośląski Związku Polskich Artystów Fotografików. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym przygotowaliśmy wystawę doroczną Czas próby. Moją intencją było przedstawienie emocji mojej pracy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, Czas nadziei. Dlatego chciałam pokazać wszelki odcień różnych emocji, które towarzyszyły, myślę, każdemu z Państwa podczas ubiegłorocznego czasu pandemii, jak i tego, który ciągle się zmagamy. Zapraszam Państwa na wystawę naszego okręgu. Są tutaj przeróżne prace z różnym nastawieniem emocjonalnym. Na pewno bardzo interesująca i odnosząca się do każdego z nas.
Dzień dobry, nazywam się Michał Pietrzak. Mam przyjemność wzięcia udziału w wystawie dorocznej Okręgu Dolnośląskiego Związku Polskich Artystów Fotografików. W tym roku wystawa nosi tytuł Czas próby, który jest no, dość jednoznacznym odniesieniem do sytuacji, którą mamy na świecie. Pomimo tego, że nie należę do twórców komentujących rzeczywistość, znalazłem tutaj też miejsce dla siebie. Być może z tego względu, że dwoma głównymi tematami, które mnie frapują i staram się realizować pracę w tym temacie, jest czas i przestrzeń. Buduję stypizowane obiekty fotograficzne, które mieszają między sobą te dwie rzeczywistości. Związek Polskich Artystów Fotografików, Okręg Dolnośląski, co roku organizuje wystawy przeglądowe. Mamy bardzo duży przekrój prac. Myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo serdecznie witam. Wernisaż, który się odbył przed chwilą, udał się z dużą ilością osób, które uczestniczyły. Myślę, że prace, które tutaj się znalazły, były przemyślane przez twórców, których tutaj oglądamy. To jest pięćdziesiąt dwóch twórców, którzy mieli temat dość trudny, mianowicie czas próby. Jest to ich refleksja na to, co nas spotkało z pandemii. Oczywiście twórcy to bardzo mocno przeżyli, ponieważ nie mogli Wystawiać, nie mogli się spotykać, nie mogli pokazywać to, co robią. A to jest najważniejsze, bo twórca, który robi do szuflady, nigdy nie będzie poznany. Wystawa powinna cieszyć się dobrymi recenzjami. Jest wiele różnorodnych postaw w tym zakresie. Nie wszyscy podjęli temat koronawirusa, ale też szerzej pojęli czas próby, czyli czas, w którym twórca nie jest obojętny wobec panującej sytuacji w kraju, na świecie, et cetera. Myślę, że udało się nam zrobić bardzo dobry katalog w tym roku i myślę, że będzie się podobał odbiorcom. Również wydaje mi się, że ta prezentacja tutaj, która jest w tej chwili, będzie wizytówką Wrocławia.